Dzisiaj spotkaliśmy się wspólnie z zawodnikami, ze sztabem szkoleniowym, żeby wspólnie podsumować rundę rozgrywkową, która za nami w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jest to dobry moment na to, żeby spokojnie w miłej atmosferze przeanalizować to, co nam się udało, to, czego nie zrealizowaliśmy i wyciągnąć konstruktywne wnioski pod kątem już rundy rewanżowej wiosny, tak żebyśmy mogli ten nasz cel wynikowy, który sobie zakładamy i, i to, co w drużynie chcielibyśmy poprawić, e, zrobić w e, odpowiedni sposób. E, jeśli chodzi o e, rundę, która za nami, jesteśmy na półmetku rozgrywek w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zajęliśmy szóste miejsce. Cel, jaki zakładamy sobie przed tym sezonem, to jest zajęcie właśnie tego szóstego miejsca, natomiast uzależniamy też to od okoliczności, które będą nas dotyczyć. Myślę, że wynik jest adekwatny do, do naszej aktualnej sytuacji, natomiast po analizie widać, że jeśli chodzi o grę naszą, to tych punktów powinno być o cztery więcej i myślę, że stać nas było na to, żeby to jedno miejsce wyżej zająć, natomiast mamy jeszcze drugą część sezonu i będziemy starali się zrobić wszystko, żeby w tej rundzie rewanżowej poprawić to, co nam nie wychodziło i finalnie zająć jak najwyższe miejsce, bo myślę, że stać nas na to, żeby w tej lidze być w ścisłym czubie tabeli. Natomiast jest to wszystko uzależnione na pewno od pracy, którą musimy wykonywać i, i tutaj na pewno wszyscy jesteśmy tego świadomi.